Cześć, witajcie, z tej strony KinkE R, a to jest pierwszy odcinek, pierwszy film w ogóle na tym kanale. No i ten właśnie pierwszy film będzie z gry, jaką jest Drakensang Online. Z góry mówię, że będzie krótko, zwięźle i na temat. Otóż wiele ludzi chciałoby się właśnie dostać na serwer y, testowy. No po prostu potestować tam różne rzeczy, które dochodzą, różne pety, mounty, yy, różne eventy, które będą niedługo. No i nie wiedzą, jak to zrobić. I na to jest właśnie bardzo prosty sposób. Otóż gdy mamy taką grę już zainstalowaną, to wtedy wchodzimy tak, klikamy prawym przyciskiem myszy na ikonę na pulpicie, właściwości i tutaj nam się od razu yy, włącza skrót. Tutaj jest element docelowy. No i tutaj po spacji musimy dodać myślnik i stable. Później to zastosuj, OK. I później najprawdopodobniej, nie wiem jak u was, ale u mnie jest, żeby zainstalować jeszcze raz klienta i dopiero wtedy będę, dopiero wtedy będzie mi działał serwer testowy. Nie wiem, jak to będzie u, na, u was, ale u mnie to działa i tam często dosyć sobie wchodzę popatrzeć różne eventy i co nowego doszło. Także jeśli ktoś nie wie, jak tam się dostać, to polecam ten sposób, bo jest szybko. No i cóż, do zobaczenia w następnych filmikach, który jeszcze będzie jeden dzisiaj właśnie. Jeśli nie dwa, także do zobaczenia.